Lecimy! Zostawcie łapkę, Star Shelly, słuchajcie. Stara Shelly, gramy sobie dzisiaj. Chcę wbić rangę jak największą. Ciekawe, czy mi się uda. Zapraszam serdecznie do wspólnych poczynań i porad. Ty, tu ja mam takiego skoka. Jezus Maria. Ten kod jest irytujący, naprawdę. Pewnie pójdzie do mnie. Dobra, ja muszę uważać, bo wiecie, jak to jest. Ja chcę zginąć od koteła. Jezu, ile tu jest krzaków swoją drogą. Dobra, gościu. Na pewno chcesz mi coś zrobić? Jezus Maria, ty! Co jest? Co jest? Czemu we dwóch się na mnie zrzucili? Co za... <laughs> Co za ludzie, ty? No i minus 8 na start, jasny gwint, no to grubo. Ty, dwóch na jednego, to banda łysego, co za ludzie. No się tak nie bawię z tymi ludźmi. Tak się nie robi. No patrzcie, no przecież to jest chore, co za krzaczor. No nie wierzę, ty, ale mam pecha. No jak może gościu w krzakach siedzieć i kampić? A i dzisiaj mam słaby dzień, słuchajcie. Tak być nie może, no przecież bez przesady. Co za ludzie. Czekaj, czy mnie zauważy tu. Gdzie ten Mortis, ty? Gdzie on jest? No dobra, nieważne. Aha, co? No was chyba coś... Opuścił coś ktoś. LOL? Ale to było dziwne, ty. Ale to było dziwne. Co tu się dzieje? Sami w krzakach siedzą tylko. Co za ludzie. Dobra, przyczaimy się tu. Patrzcie, siedzą tylko w krzakach. Ja też będę siedział w krzakach. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jak siedzicie w krzakach, to was nie widać. Zdradzę wam taki sekrecik. Mam nadzieję, że wam się przyda. Ale jestem w potrzasku trochę, powiem szczerze. Mam nadzieję, że... Dobra, jolo. A, no niestety, słuchajcie. No ale jak tak ma być, to będzie ciężko tu wygrać cokolwiek. Znowu minus 4. Nie wiem, to będzie bardzo ciężko, słuchajcie. <clears throat> Wszyscy w krzakach siedzą i kampią. Dobra, zrobimy ich metodę, ich technika.
Patrzcie, i od razu w krzakach, cyk. Dobra, ja tutaj po krzakach chodzę, patrzcie. No nie! Ciekawe, czy mnie to widać, jak oni ten się tak biją. Czy jak chmura mnie bije, to czy to widać? O Jezus, no to się spaliłem. Co ja robię swoim życiem? Dobra, ja tu siedzę w tym. Oho. Nara. Nara, wy się tam bijcie, a... No, jeszcze się teamujcie, tak, tak, wiadomka. Jezus Maria. Trzeba się teamować, oczywiście. Z każdym. Oho. Ty, na to jest cooldown? Jezu, ile tu jest tych Edgarów. Jasny gwint, no nie dziwię się, słuchajcie. Wszyscy grają Edgarem. Co tu się dzieje? Coś dziwni ci ludzie. Chyba ta mapa nie jest dobra na Shelly, tak szczerze. O Jezus Maria, Jezus, Jezus. Dobra, nara, ziomek. Wy się tam bijcie. Oho. Nara, ziomek, uciekam. No dobra, chociaż trzy skrzynki są. Dobra, ty, ale naprawdę wszyscy czekają do końca i się, wiecie, teamują i tak dalej. No jest słabo tutaj ogólnie. No dobra, 7 zadymiarzy padło. Nie będę się z tobą teamował, ziomek. Dobra, 6 jest. 5, okej. 4, dobra, już teraz można. No serio! Patrzcie. Dobra, ja spadam. Wy się tam bijcie. No nie, no ej, to jest chamskie, co oni robią. Patrzcie, oni się teamują cały czas. No, to jest chamstwo, no. No jak można się teamować jeszcze? To jest zakazane. Weźcie, reportujcie tych ludzi. <laughs> Tak się nie robi. Ale plus 6, może się odkuję z pucharkami. O Jezu, gdzie ja jestem, ty? No dobra, ten siedzi tutaj, nie? W tym. Idę tutaj. Tu ktoś jest na bank. Czy on może strzelać przez te? Chyba nie może. Tyle dobrze. Na razie tyle dobrze, że nie może tam strzelać przez to.
Więc na razie jest dobrze. Ale 9 brawlerów, żeby ino głupio nie paść, to jest ważne. O, siema, siema. Mam nadzieję, że tutaj się, słuchajcie, uda mi coś porobić lepszego. No Jezu, ten tu rzuca. No co za dziad, no. Dobra, zostało 5 tych. Ten tam siedzi. No serio? Serio? Gościu ma stuna. Ja cię gwiżdżę, ale wygrałem na szczęście. Się człowiek odkuł, nie? Się człowiek odkuł. <laughs> Dobrze. Dawaj jeszcze. Jeszcze, jeszcze! Lecimy z tym. Umcy, umcy, bum, bum, bum. Okej, Shelly kontra Shelly, GigaChat kontra Brot. 1 na 1, dawać. Wow, panika gaming tak zwana. Ale się udało. No dobra, 4T to już zawsze jest jakiś potencjał. O Jezu, Dynamike. O, gościu się chyba... Gościu się napalił. Jezus, gościu, serio. <laughs> Nara. Dobra, ja tu idę. Kotełek nas tutaj uratował. I tyle w temacie. No ale jeszcze jest więcej tych zadymiarzy. Ten siedzi tam na środku. Okej, dobra. Ty, on może skakać przez te? Nie teamuje się. Daj mi spokój. A, nie miałem szans, słuchajcie. Gościu 12 tych. No ale plus 8, dobra, odkułem się, słuchajcie, z tym wszystkim. Człowiek się odkuł. Ty, dostałem srebrny. Epic! Dobra, 100 kredytów, okej. Ty, odkułem się trochę. I mam silver 1. Wow. Patrzcie, zaraz lecimy po złoto. Człowiek tutaj wygrywa cały czas. Tylko jeszcze muszę zrobić tę misję na obrażenia i będzie całkiem dobrze.
I będziemy ready. O kurde. Nie wiem, nie chcę zginąć za pierwszym razem. No muszę... Czy on tu idzie? A, bo tu jest ten kod, dobra, to wiecie co? Nie, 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 gościu. Daj spokój. Kotełku. Dobra, on sobie tam skoczył. Już jest jednego mniej. No zobaczymy, słuchajcie, no ja chciałbym zginąć, no ale muszę obrażenia zadawać też, nie? No zobaczymy. Ten tam brainwashed jedzie z tym kotem. No dobra, 7 to już dużo tak nie stracę, ale jakby było top 3, top 4 to już jest zawsze coś. O nie. Nie, nie, nie. <laughs> Ale mogłem, wiecie, szybko do niego podlecieć tym super speedem, nie? No nic, jest 6 ich. Ty, oni są razem? Lol. No nie, no przecież to jest chore, ty. No nie, nie, nie zdążyłem odpalić tego, nie? No bez przesady, czemu ci ludzie na tych wyższych rangach tak robią? No dobra, ale plus 4 chociaż. Słuchajcie, to nie jest fajne, jak ktoś się teamuje. W ogóle to jest totalnie słabe. Ciekawe, czy on mnie widzi. Dobra, idę w tę stronę. Jest ten kod, zaraz wyskoczy, nie? Mam nadzieję, że nie. No ten kot tutaj daje radę, powiem wam. No serio? Jaki ze mnie noob? No nie wierzę, ty. Że gościa tu nie pojechałem. Czemu on może tak skakać, ty? Ja się tak nie bawię. To jest jakaś małpa? Wukong? <laughs> Z Lola czy coś? No dobra, top 3 to jest spoko. Tylko że ja mało obrażeń zadaję ludziom. O, jest pan skoczek. Trochę obrażeń zadałem, ale to jest słabo. Ty, dobrze gra ten Milan Pro.
No odpal... Co jest? Nie mogłem odpalić tego. Ja cię gwiżdżę, ty. <laughs> Jaka panika gaming. Dobra, epicki znowu. A, dajcie mi mityka albo legendę. To by było coś. A ty, nowe wydarzenie tu mam. O, coś nowego. Okej, dawać. Bardzo rzadki. No to 100 monet. No zawsze coś, moi drodzy. A, jeszcze mamy coś z Afriko. To nie jest z Afriko. Tu jest za darmo. Dobra, moi drodzy, tyle dzisiaj.